Termin kasowania punktów karnych już znany. Ukazał się już komunikat Ministerstwa Cyfryzacji w sprawie określenia terminu oraz zakresu wdrożenia w sprawie rozwiązań technicznych umożliwiających usuwanie punktów za naruszenia przepisów ruchu drogowego.
Możliwość usuwania tak zwanych punktów karnych wraca już siedemnastego września. Kierowcy łamiący przepisy ruchu drogowego, zagrożeni przekroczeniem limitu punktów karnych z pewnością ucieszą się z powrotu kursów reedukacyjnych umożliwiających ich redukcję. Dzięki uczestnictwu w jednodniowym kursie raz na pół roku suma punktów karnych na koncie kierowcy może zmniejszyć się o sześć. Firma e-kierowca dokłada wszelkich starań, aby redukcja punktów karnych nie odbywała się na zasadzie biernego odsiedzenia teoretycznego szkolenia, ale aby kierowcy nagminnie łamiący przepisy mieli szansę w rzeczywisty sposób zweryfikować swoje postępowanie. Zależy nam na wprowadzeniu aktywnego uczestnictwa oraz kształtowaniu świadomości poprzez wdrożenie kształcenia kompetencji przewidywania rzeczywistych, rozwijających się zagrożeń w ruchu drogowym. Wszystko w oparciu o najnowocześniejszą technologię i aktualne, nowatorskie metody nauczania.
No i rzeczywiście, Marku, zależy nam na tym, żeby to po prostu nie było kupowanie redukcji punktów karnych, bo tak mogłoby to wyglądać niestety, tylko chodzi nam o to, żeby, no żeby naprawdę doprowadzić do refleksji u kierowców, poszerzyć ich kompetencje, świadomość.
Ja tu widzę taką dwutorowość, bo my możemy zrobić wszystko, żeby tego kierowcę uświadomić o tych zagrożeniach, żeby go przestrzec przed pewnymi rzeczami, żeby to szkolenie rzeczywiście miało sens.
Hmm? Tak.
Ale z drugiej strony, kiedy czytam przepis, który mówi o tym, że kierowca raz na pół roku będzie mógł sobie odpisać sześć punktów, to nie jest to dla mnie wychowawcze. Absolutnie. Bo owszem, można redukować punkty, ale powiedzmy raz na dwa lata i to by było wychowawcze. Natomiast jeżeli ja mogę sobie dwa razy w roku, bo co sześć miesięcy przychodzić na te szkolenie, to ja de facto mam nie dwadzieścia cztery punkty, ale trzydzieści sześć tych punktów mogę sobie nazbierać w zasadzie bezkarnie. To nie jest, to nie jest dla mnie.
No, to jest, to jest liczba dnia i myślę, że to jest liczba, która, którą dedykujemy naszym decydentom. Nie dwadzieścia cztery, a trzydzieści sześć punktów karnych. Tyle wynosi limit punktów karnych rocznie w Polsce.